Witam Was, moi kochani. Przepraszam za ten głos, może mi się załamywać, mam chroniczną chrypkę i niestety daję o sobie czasami znać. Wyciągamy kartę już na dwudziestego siódmego października. Zobaczymy więc, czemu energia pokazana w tej karcie tego dnia będzie nam sprzyjać, a na co powinniśmy uważać. Oczywiście to czytanie jest ogólne, więc nie będzie rezonować z nami wszystkimi i tak samo. Więc zapraszam Was na czytania indywidualne, na przesłania z kart Tarota i od jednorożców, nagrane specjalnie dla Was, na prywatne kursy Tarota, jeśli jesteście tym zainteresowani, chcielibyście dowiedzieć się więcej na temat Tarota, nauczyć się samodzielnego wróżenia, a może po prostu pogłębić swą intuicję i dar jasnowidzenia. Zajmuję się, zajmuję się także reiki oraz jajowaniem, czyli oczyszczaniem energetycznym za pomocą jajowania, dzięki czemu możemy pozbyć się z naszego życia negatywnej energii, a tym samym bardzo je polepszyć. Możemy także usunąć podczepy, klątwy i uroki, także klątwy rodowe, jeśli takie na nas ciążą. I w ten sposób polepszyć nasze życie, życie naszych bliskich i relacje między nami. Dziękuję Wam, kochani, z góry za Waszą aktywność na obu kanałach, za subskrypcje, polubienia, komentarze. Wciskajcie też proszę dzwoneczki na moim kanale YouTube'owym Tarotowe Przesłania dla Ciebie, aby otrzymywać powiadomienia o kolejnych nagraniach. No i piszcie, co tam u Was, jak te czytania z Wami rezonują, jakie tematy Was interesują, spod jakiego znaku jesteście. Dobrze, i przechodzimy teraz do czytania na dwudziestego siódmego października. Wyszła nam czwórka pucharów. Ta karta dla wielu z nas zapowiada dzień taki mniej aktywny. <clears throat> Aktywny, <laughs> mniej aktywny. U niektórych taki stan może trwać już od pewnego czasu, a u innych akurat no, taki dzień po prostu. Czasami tak bywa. Czwórka pucharów mówi o tym, że możemy być pogrążeni w naszych myślach, wspomnieniach, najczęściej tych negatywnych. Nie cieszymy się życiem, jesteśmy zamknięci na tu i teraz, na nowe propozycje, nowe oferty, nowe możliwości. No my po prostu tego dnia albo już od pewnego czasu rozpamiętujemy, co się wydarzyło, co się stało, dlaczego coś poszło nie tak, co mogliśmy zrobić, żeby było dobrze, żeby było lepiej, żeby coś się nie rozpadło. Możemy żałować, możemy się obwiniać albo obwiniać innych.
No w każdym razie powoduje to, że tkwimy w takim marazmie, w takiej abnegacji u niektórych, w stanie przygnębienia, depresji. Niektórzy mogą pogrążać się także w używkach, aby uciec od rzeczywistości. Najczęściej jest to alkohol, ale mogą też być inne rzeczy, które powodują, że nie jesteśmy jakby w pełni świadomi tego, co się dzieje tu i teraz. Nie jesteśmy, nie jesteśmy po prostu aktywni w świecie realnym, aby po prostu nie stawić czoła temu, co się wydarzyło i temu, co tkwi w naszej głowie. Pogrążamy się właśnie w jakimś letargu i często przy pomocy alkoholu lub innych substancji albo działań. Bądźmy więc, kochani, uważni na to, również na nasze otoczenie, na naszych bliskich, czy przypadkiem nie uciekają za bardzo od świata rzeczywistego. W ten sposób nie korzystają z tego, co niesie im życie. Zwróćmy też, także uwagę na dzieci, czy nie mają jakichś problemów i po prostu uciekły w lenistwo lub prokrastynację, albo nawet są w stanie depresji z powodu czegoś właśnie, co ich spotkało teraz albo w przeszłości. O tym myślą, to przeżywają. Pamiętajmy, że takie rzeczy mogą też być niebezpieczne, zarówno dla psychiki, jak i no, z innych powodów. Więc warto na to zwrócić uwagę i być może również skorzystać z pomocy terapeuty lub psychologa, albo po prostu, albo po prostu porozmawiać i spróbować pomóc nasz, naszym dzieciom lub komuś z naszych bliskich w rodzinie lub w gronie przyjaciół, również znajomych, zrozumieć ten stan, być może jakoś zainspirować i pomóc. Kochani, czwórka pucharów mówi o tym, że możemy nie dostrzegać jakichś możliwości, że tego dnia możemy mieć jakąś okazję, której nie zauważymy albo nie przyjmiemy właśnie z powodu stanu, w jakim się znajdujemy, z powodu jakichś rozczarowań, jakichś ran z przeszłości, tego, co nas spotkało, braku zaufania z, z powodu tych zdarzeń. No i coś może do nas przyjść lub ktoś, a my albo tego nie zauważymy, albo nie przyjmiemy, no i po prostu przejdzie nam koło nosa. Oczywiście może to dotyczyć również innych osób w naszym otoczeniu, więc bądźmy uważni, aby ktoś z naszych bliskich nie stracił jakiejś dobrej okazji właśnie z powodu rzeczy, które dzieją się w jego emo- w emocjach tej osoby, w jej psychice w tym czasie. Możemy tego dnia na przykład mieć możliwość poznania bardzo fajnej osoby do związku. Ktoś może być na nas otwarty, może nam oferować swoje uczucia, zapraszać nas do wyjścia na randkę, na spacer, cokolwiek by to nie było. A my po prostu, będąc w takim stanie bierności, marazmu, możemy nie zrozumieć jego intencji, możemy po prostu nie zauważyć, że, że spotyka nas coś miłego, że ta propozycja może po pierwsze nas rozweselić, nam pomóc, a po drugie może po prostu być początkiem czegoś nowego, na, na przykład pięknej przyjaźni albo nawet pięknej relacji, bo ktoś oferuje nam po prostu swoje uczucia, czy to przyjacielskie, czy to możliwość rozwinięcia ich w coś więcej. Również możemy nie zauważyć, że mamy szansę wyjść z jakichś naszych problemów w naszym życiu codziennym, że ktoś nam chce pomóc, że trafiła się okazja, na którą być może już dawno czekaliśmy, a teraz się coś przed nami otwiera, jest jakaś oferta pracy, z której moglibyśmy skorzystać, lub oferta od jakiejś osoby, na przykład ktoś nam proponuje współpracę. No my jednak pogrążeni w swoich myślach, w swoich żalach, rozterkach, rozczarowaniach, ranach, a może nawet w alkoholu, nie zauważamy tego, albo nas to po prostu w tym momencie nie obchodzi. Więc ta karta, kochani, właśnie namawia do tego, aby otrząsnąć się z tego stanu, zobaczyć, że życie się jeszcze nie skończyło, choćby nie wiem, co złego się w naszym życiu wydarzyło. Przed nami jest całe dalsze życie, kochani, które niesie ze sobą ogrom możliwości, a tego dnia właśnie któraś z tych możliwo-, możliwości być może zawita do naszego życia i tylko od nas zależy, czy my ją zauważymy i przyjmiemy. Jeśli chodzi o przesłanie od jednorożców, mamy tutaj piękną kartę perspektywa. Spójrz na swoją sytuację z wyższej perspektywy. Zaraz zobaczymy, co tutaj jest dalej. Jednorożce są siedmiowymiarowymi istotami światła, zatem dostrzegają wszystko z boskiej perspektywy. Wskazują ci one, że powinieneś oceniać sytuację w twoim życiu przez pryzmat jednorożca, a to pozwoli ci podejmować duchowo czyste decyzje. I afirmacja dla nas na dwudziestego siódmego października. Patrzę na świat oczyma jednorożca. Tak więc, moi kochani, niesamowite jak ta karta współgra z czwórką pucharów. Namawia nas ona do tego, aby spojrzeć na coś, na sytuację, na nasz stan, w którym się pogrążamy, na pewną sprawę z innej, wyższej perspektywy, innymi oczyma.
Być może postawić się też w sytuacji osoby, która nas skrzywdziła, zawiodła, która zrobiła coś, co teraz przeżywamy. Powinniśmy także może wysłuchać kogoś, co ma do powiedzenia, jak jakaś sytuacja, sprawa wygląda z perspektywy właśnie innej osoby, a może powinniśmy właśnie poszukać czyjejś porady, czy to w gronie naszych bliskich osób, przyjaciół, czy też porady specjalisty, który pomoże nam zobaczyć wszystko w innym świetle, w inny sposób. Może się okaże, że wcale nie jest aż tak źle, że wcale nie wydarzyła się żadna tragedia, że wcale nie było aż tak źle, tragicznie, albo nawet jeśli było, to czegoś nas to nauczyło, tego już nie ma. Jesteśmy tu i teraz, a przed nami wszystko, co najlepsze, ponieważ jesteśmy w polu nieograniczonych możliwości, a te okazje, możliwości, kochani, naokoło, dookoła nas są. Są wspaniali ludzie, nic nie zakończyło się raz na zawsze, jest możliwość cały czas zaczęcia czegoś nowego, tylko wejdźmy po prostu w ten nurt życia, otwórzmy się na świat, na piękno przyrody, piękno sztuki, muzyki, na nowe relacje, nowe drogi, nowe możliwości. Dziękuję Wam, moi kochani, za wysłuchanie tego czytania. Trzymajcie się, do usłyszenia, pa, pa.